Run.
Ostatnio na kanale YouTube'owym mieliśmy taki filmik, który ja zupełnie od niechcenia nagrałem tutaj w salonie Football Sportu. Wziąłem sobie yy, różne halówki i turfy, tak mniej więcej losowo. Wyszło na to, że to jest stara i nowa generacja MagistaX Proximo i MercurialX Proximo. I zrobiłem takie porównanie, co fajne, co niefajne, co lepsze, co gorsze. Yy, wyszło tam, że jest spora różnica, chociaż buty teoretycznie z tego samego poziomu jakościowego czy tam cenowego. I to się cieszyło sporym powodzeniem, bo jest to chyba coś takiego, co wielu z Was też by się zastanawiało, co wziąć. I pomyślałem, że fajnie by było zrobić też takie zupełnie porównania inne niż zawsze, bo to było takie spontaniczne i się okazało, że fajne. I dzisiaj sobie wezmę buty Adidasa, za chwilę sobie tutaj coś powybieram, takiego po prostu na oko, jakby mi się podobało. No ja mam czuja, bo jestem takim samym klientem jak i wy. Co tam, nad czym moglibyście się zastanawiać i zobaczymy, jak to wygląda. Tylko trochę mogę mieć problem z nazwami, ale ogarniemy chyba. No to idę sobie wybrać. Dobra, wziąłem sobie kamerkę, żebyście widzieli, co wybieram. I teraz tak, co my tutaj mamy? Jakbym chciał sobie kupić halówki turfy od Adidasa, no to dobra, uwagę przyciąga to. To jest prawdopodobnie Ace szesnaście trzy. Jeszcze będę to weryfikował, bo tak na oko to pewnie nie pamiętam. Sobie odłożę. Ktoś tam dzwoni do mnie. Co jeszcze z Ace'a? Nic, no to z Xa. Xa mamy tu, ale tu też mamy halówkę, mamy. Tylko że ta halówka, ja to wam tu zbliżę, ta, tak średnio mi się podoba. Ale tutaj mamy tą z, z jakąś tam skarpetą. Aha, no wiadomo, tak w ogóle to mamy Cage'a, tak? Hup. Cage, rewelacja, no to to odłożymy sobie. A te, ten X, ten to tak średnio mi się podoba, tego nie biorę. Fokusuj się, ten. Mm, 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 mm. No i tak jak Cage jest taką najwyższą półką, to tu też mamy jakieś takie, mm, tak jakby C, C G, tak? Czy C T? W serii Ace, jak to się nazywa. A to średnio mi się podoba, to tego bym nie brał. Co tu jeszcze? No i wam powiem, że tu mamy juniory i tak trochę w Adidasie to się kończy, jeśli chodzi o atrakcyjność. Tak ja jako ja, no to bym jeszcze brał Mundial Team pod uwagę. Ale czy to jest, to jest trochę zupełnie inny but, ale dobra, no jeśli biorę pod uwagę, to sprawdźmy. No i wam powiem, że te takie wyglądające jak Adipury, czyli w tej chwili Gloro, te halówki, to to też całkiem fajnie wygląda. Więc sobie wezmę, może tutaj już nie będę zwracał uwagi na podeszwę, czy nie podeszwę za bardzo. Wezmę sobie tą halówkę, ale tu światło jest ładne. Dobra, i to by było na tyle, jeśli chodzi o Adidasa.
Dobrze, no i mamy tutaj tak, mamy następujące modele i Wam powiem, że trochę sam sobie tutaj nabroiłem, że tak powiem, bo mm, bardzo różne buty, tak, z różnych poziomów jakościowych się podejrzewam, podejrzewam, że to kosztuje tutaj na przykład sto pięćdziesiąt dziewięć w sklepie, możliwe, że w internecie trochę taniej. Yy, a z kolei Cage będą za, tutaj mamy za pięćset dziewiętnaście, no więc rozstrzał cenowy jest niezły. Yy, no ale czasem też wy macie taki problem <laughs> i nawet ja mam, że są jakieś tam buty, które teoretycznie są droższe, lepsze i są te tańsze, no i teoretycznie ktoś zawsze, ja się zawsze pytam, ile masz na wydanie, tak? To potem jak daję rabat, to daję, yy, tak rabatuję, żeby w tej kwocie się zmieściła, żeby było coś możliwie najlepszego. Ale się okazuje czasem, że tak naprawdę no to nie mus-, mogę rabatować poniżej tego, co chciałeś wydać, jeszcze ci pieniądze zostaną, bo ten but, który jest tańszy, tak naprawdę będzie lepszy. No i może tutaj się kamerkę przekrzywiam. Może tutaj będzie tak samo. Od czego zacząć? Tak jak może wybierałem, zacznę sobie od tych. Kolorystyka bardzo fajna. To jest Adidas szesnaście trzy, tu mam karteczkę Adidas szesnaście trzy Primemesh. I buty, które jak już tam na początku wyszły, na początku roku, no to takie ciekawe, prawda? Bo skarpetkowe, no skarpetka to tam bajera, ale wydaje się, że no ogólnie mogą być całkiem obiecujące, tym bardziej, że ja kiedyś testowałem takie Adidas Predito, to były takie Predatory tańsze, in, one kosztowały tam sto pięćdziesiąt złotych chyba i się okazało, że ten but był naprawdę bardzo dobry, więc mam takie podejście, że nawet w tych halówkach tam coś jest niby takiego gorszego, ale może być naprawdę bardzo fajny but, bo cholewka kiepskiej jakości, ale znowu taka cienka, więc super było czucie piłę, a akurat jakoś tam źle się ona nie wyginała. No i co tutaj mamy? Tutaj tak pierwsze wrażenie takie, że trochę tutaj sztywno jednak czuć, nie wiem, czy mieliście korki w ręce, ale czuć tą sztywność tej cholewki z korków. Tutaj mamy dokładnie ten sam materiał, tak na czuja widzę, że to jest to samo. I wysoko jest tutaj zbudowane to nad, nad palcami, mi się wydaje, że trochę za dużo miejsca i nie za bardzo ten materiał jest na tyle sztywny, że się nie będzie przystosowywał do stopy, więc tutaj tak na minus na pierwsze wrażenie. No fajne jest to, że sama ta skarpeta, mi się wydaje, że to, to trochę będzie lepiej przytrzymywać stopę z góry niż standardowy język. Mamy też tą tutaj taką poduszeczkę, wkładkę. To jest fajne, bo tego jeszcze w zasadzie nie widziałem. Nie wiem, czy te nowe na przykład Magista Proximo będą to miały? Chyba nie. Więc te, ten element taki odpowiadający za strzał z prostego podbicia to się pojawia dopiero chyba pierwszy raz w halówkach. A, się pojawia już od jakiegoś czasu, są te buty na rynku, więc tutaj jestem trochę spóźniony, ale jest w tym modelu, w innych nie widziałem. Czy w X-ach nie? No w X-ach nie ma, bo wiadomo, normalnie w X-ach też tego nie ma. Wrażenie, jeśli chodzi o podeszwę, bo podeszwa była istotnym bardzo elementem, bo była tam kauczukowa i taka bardzo rozłożysta, bardzo dużo przestrzeni zajmowała, a ta tutaj nie jest znowu aż tak obszerna, się dosyć szybko kończy, tutaj przechodzi, nie, nie jest przy parkiecie, jeśli ktoś tam gra na parkiecie, na klepkach drewnianych, tylko szybko się zgina w środek tu śródstopia, co też ma swoje zalety, bo tutaj lepiej przytrzymuje nam stopę, ale jeśli jednak chodzi o przyczepność do podłoża, to może nie być tak dobrze. Ciekawe jest to, że tutaj mamy zupełnie gładko. Ale to jest w sumie fajne, dobre. To, to że tutaj jest gładko. I to jest coś, co Wam nie powiem, bo sami powinniście rozkminić, jeśli czytacie recenzję, dlaczego to, że tu jest gładko, to jest ogólnie może najlepsze wyjście z sytuacji, pomijając już to, czy materiał jest dobrany dobrze, czy nie. Dobra, przejdę sobie do następnych. No i tutaj mamy legendę, tak, jak Copa Mundial, która się nie zmienia, Mundial Team. But taki typowo futsalowy, czyli wysoki, wysoki tył, tutaj wysoki dosyć przód, zamszyk, tak, bardzo często zamsz w futsalówkach, skóra, wysokie tutaj usztywnienie, pięty, no konkurencja, konkurencja, ja taki też się super na futsalu nie wyznaję, ale na pewno dla jakichś tam butów Municha, Kelme, też Jomy Top Flex, o której ostatnio i się nie dowiedziałem, czy się czyta Joma, czy Joma, czy Joma po polsku. W każdym razie but skórzany i ta skóra naprawdę, jeśli tutaj się dotyka, to bardzo dobrej jakości. To jest taka, takie wiecie, Mizuno. Mizuno, zobaczcie, jak się stało takim odnośnikiem, jeśli chodzi o jakość skóry. Na coś tam postawili, no i się przewijają. E, zamszyk tutaj, on się wydaje taki e, bardzo zmechacony, no ale, ale te, taka jego natura. E, nie są aż tak znowu wysokie te buty na czubku. Jeśli ktoś tego nie, nie lubi, ale do pewnego momentu byłby w stanie zaakceptować, to myślę, że tutaj całkiem fajnie to się będzie prezentować podczas gry i coś tutaj, jeśli byśmy sobie zagrali normalną piłką piątką, to myślę, że ten but nie ograniczy takich zagrań, jak tam jakieś podłożenie palcy pod piłkę i tego typu historii. Mamy taki standardowy język. Wiecie co, no, jeśli komuś się nie podoba język, no to ten but jest na, na, na wskroś sam sobą, tak? On tworzy całość bez tego języka, no to sobie odetnij, ale mi się wydaje, że głupio by to wyglądało. Jest spoko, no trudno próbować robić z tego buta czymś innym, coś innego niż on jest, no bo gorzej by to wyglądało. A sam sobie, muszę wam powiedzieć, jestem zwolennikiem takich też jaskrawych, yy, jakichś tam krzykliwych kolorów, ale prezentuje się naprawdę tak dostojnie. Fajnie, fajnie by się w tym grało. Yy, cena tutaj trzysta dwadzieścia dziewięć. Oczywiście to, że ja tam mówię jakąś cenę, to wiadomo, podbijajcie i tak po rabaty. Yy, natomiast będziemy to sobie odnosić, tak? Te tutaj kosztowały dwieście czterdzieści dziewięć, te trzysta dwadzieścia dziewięć, Mundial Goal. Jestem nawet, wiecie co, zaskoczony. Czy ja na pewno dobry but wziąłem? No tak, to jest ten najwyższy. Jestem zaskoczony ceną, bo mi się wydaje, że to powinno być droższe i jak na różnicę jakości, która, yy, różnica jakości, a różnicę ceny, która tu wynosi osiem dych, to naprawdę Mundial Goal w ogóle nie ma co się zastanawiać. No wiadomo, że dla kogoś te osiem dych to może być dużo, ale Zdecydowanie Mundial Goal. Dobra, i tutaj mamy znowu taką super, super sto pięćdziesiąt dziewięć, tak? Najniższą półkę. To są takie Gloro, czyli takie stare Adibiury powiedzmy. Takie sobie klasyczne buciki. Skóra taka nie najgorsza, nie jest jakaś tam super cerata. Ja tu sobie wyjmę jeszcze wkładki, żeby dobrze poczuć. Nie jest jakaś tam taka super, a nawet po wyjęciu mi się dosyć, dosyć fajna jakościowo, miękka i mi się wydaje, że fajnie przeszyta z tego względu, że yy, nie za gęsto, nie jest tutaj za bardzo utwardzone, yy, a też na, na tyle, na tyle rzadko, że tutaj takie fajne poduszki się porobiły i one faktycznie same w sobie, jeśli chodzi o poduszki, są miękkie i tutaj fajnie będzie się, przepraszam, przyjmować piłkę, yy, fajne. Tutaj z tyłu fajne usztywnienie i też taki element blokujący stopę, żeby jakoś tam nie, nie wypychała tej skóry bardzo do przodu przy hamowaniu. Podeszwa, no i bardzo fajna taka kauczukowa, chociaż czy to jest kauczuk, to tam już jest kwestia dyskusyjna, bo kto to wie, no po prostu ma taki kolor. Ale mi się wydaje, że fajna tutaj, aż prawie do krawędzi tej podeszwy ona jest wciąż płaska, wciąż mamy tutaj przyczepność, więc no znowu się potwierdza to, że w tych niższych modelach czasem coś fajnego możemy znaleźć. Ja tu oczywiście biorę to z tego modelu, który gdzieś tam kiedyś testowałem, tych predków, ale mi się wydaje, że całkiem niezłe rozwiązanie to będzie. Jakość wykonania spoko. Tutaj to wyściełanie mogło być trochę z innego materiału, bo moim zdaniem on tak trochę tutaj przy pocieraniu ciepło może być w środku, ale ogólnie nie jest złe, fajne wrażenie robi. I taki bucik trochę wzięty z boiska trawiastego, tak? Czyli nie żaden wysoki, nie żaden futsalowy. Mi się wydaje, że na dosyć fajną gamę zagrań na hali tutaj możemy sobie pozwolić w tym bucie. A wziąłem tylko jednego turfa, więc mamy trochę tak halówkowe porównanie. Czy halówkę też mamy? A mamy Cage'a, to wezmę ją. Całkiem fajne wrażenie. Tak jak na razie to najbardziej mi się Mundial Goal podobają, ale szczerze Wam powiem, że lepszym wyborem będą te, czyli Gloro, jak on się do końca, Gloro szesnaście dwa I N, niż te droższe o stówę, ponad stówę, o prawie stówę, o dziewięćdziesiąt złotych, które są niby takie wybajeżone, ale tak naprawdę wypadają najgorzej. No i widzicie, fajne wnioski. A ja sobie wymienię tego Cage'a na Courta i jeszcze Wam wytłumaczę, będziecie mnie tylko mieli głos w tle, że no Court to jest oczywiście taki odpowiednik Cage'a, tak? To jest po prostu sposób nazywania podeszwy, tylko po to, żeby mieć do czynienia tylko z halówkami. Co ciekawe, w Cage'u mamy tutaj dziurki w podeszwie, natomiast yy, w Courcie nie. szesnaście jeden Court. Fajna kolorystyka, ta czerwona, naprawdę bardzo fajna. Mamy tutaj pewne różnice też w budowie cholewki, o czym od razu, yy, no dobra, w tym filmiku Wam powiem. Mianowicie ona nie jest taka syntetyczna jak w Cage'u, chyba zrobię o tym osobny filmik. Yy, tylko jest syntetyczna, ale taka siateczkowa, zupełnie inna. Ja się ostatnio bardzo zachwycałem yy, w Tepy Talk, chyba że jeszcze tego odcinka nie było, tym jak cholewka w X szesnaście jeden Cage jest naprawdę fantastycznie mięciutka i delikatna. Yy, to tutaj znowu od nowa możemy zacząć o tym mówić, bo tutaj jest zupełnie inaczej zbudowana.
Tutaj na większej przestrzeni mamy siateczkę, która pewnie też sobie oddycha fajnie. Nie musimy się oczywiście na hali obawiać o warunki pogodowe, więc możemy sobie na to pozwolić. Natomiast tutaj jest pokryty taką dodatkową plastikową taką siateczką, strukturą, która będzie nam pomagała kontrolować piłkę, ją podkręcać i tak dalej. Bardzo fajnie. I ten czubek jest jeszcze taki tutaj spłaszczony. No dobra, to ja zac- zacząłem opowiadać o bucie, no to odniosę się do swojego porównania w ogóle, że bardzo dużo tutaj wybajerzonej technologii wydać i takiej technologii użytkowej, że to faktycznie będzie się tam jakoś sprawdzać, bo ta siateczka, ona jest bardzo przylegająca, co jest ogólnie cechą wszystkich X szesnaście jeden, że to się bardzo dobrze prezentuje, no i, i fajnie. Tutaj to wszystko to, to będzie działać, te gumowe dodatkowe elementy wstawki. Jeśli chodzi o samą bajeranckość buta, no to wygląda świetnie, tak, bo jest bardzo fajna kolorystyka w tym wypadku akurat. Co nie powiem o każdych na razie cage'ach i kortach, które się pojawiły. Mamy ten system sznurowania dosyć fajny, to będzie bardzo dobrze przylegać do stopy, co już wiemy od piłkarzy, którzy, którzy w X-ach grają w korkach normalnie. Bardzo fajna budowa. Podeszwa też taka, jak powiedziałem, tunel, zobaczcie, że to nie jest taki sam kształt, no nie, trochę inny, ale gdzieś tam niepotrzebnie nie ucieka nam, zmaksymalizowana jest ta przestrzeń, którą dotykamy podłogi. Czy to się będzie dobrze trzymać? No już wiecie, kwestia tych wzorków, które oni tutaj wstawiają i materiału, to już musicie poczekać do recenzji. No i cena dwieście siedemdziesiąt dziewięć? Jak to? Jacek? Dobra, był fuck up z ceną. Oczywiście pięć stówek kosztują, tam około. No i właśnie mamy tą cenę. Hmm, tutaj cenę mamy taką, tu taką, tu taką. Ogólne porównanie. Spoko. Nie za bardzo. To tak, tylko wiadomo, że to jest but skierowany tak do konkretnego odbiorcy, bo z jednej strony takiego maniaka klasyków, tak? Ale jeśli naprawdę szukacie dobrego buta, no to kurczę, to jest fajna, fajna sprawa i tak, tak naprawdę one są całkiem fajne, jak sobie weźmiecie do ręki, bo on się wydaje, że on jest taki ciężki i tak dalej, on wcale taki nie jest. Więc no, warto, jeśli gdzieś będziecie w jakimś porządnym sklepie, takim jakim jest Football Sport, to weźcie sobie chociaż do ręki, obczajcie ten but, bo naprawdę przy wielu innych butach, które gdzieś tam są z tej półki cenowej, to będzie najlepsza opcja. Bardzo fajnie, bardzo mi się podobają, jestem zaskoczony, chociaż wiele razy miałem w ręce, ale dopiero teraz tak sobie dogłębnie obejrzałem i, i bardzo fajny, podoba mi się. Natomiast to też jest, to jest super but, yy, tylko yy, to już jest ta inwestycja w to, że mamy to najlepsze, yy, najdroższe, tak? Tutaj część tej ceny to jest ten Splendor, yy, natomiast nic też nie można odjąć, wszystko wygląda fantastycznie i tak też się zapowiada. Yy, no ciekawa sprawa, jeśli sobie weźmiemy dwa skrajne, tak? No bo wiadomo, ta cholewka zupełnie co innego. Yy, wydajność w grze. Wydaje mi się, że koniec końców nie tak duża jak różnica między ceną. To jak będziemy z czego zadowoleni.
No i tak jak powiedziałem, no tutaj w swoją radość trochę bardziej inwestujemy. Jeśli to nam równie wielką radość sprawi, to będą te najtańsze lepszą opcją. Natomiast ja jestem z tych, co by wybrali te. I potem bym wziął te. A te to bym wziął tylko po to, żeby wam powiedzieć, czy miałem rację. Może jakieś coś takiego zrobimy. Nie, nie obiecuję, bo pewnie nie. Okej, dzięki, fajnie się oglądało i nawet ja się czegoś znowu nowego dowiedziałem. Subskrybujcie kanał, łapki w górę, wbijajcie na Football Sport, załatwiam rabaty ju.